Witam wszystkich.
Witamy.
E, jako że doczekaliśmy się studia, postanowiłem od razu zaprosić pierwszego gościa, Dominik Prokop.
Witam, cześć.
E, a spotkaliśmy się tu dzisiaj e, w bardzo ważnej sprawie, przynajmniej dla mnie, jako wychowanka jednej ze świetlic środowiskowych, bo właśnie wystartowała akcja Paczkachallenge po raz piąty już w Ząbkach, a Dominik był jednym z pierwszych, którzy zapoczątkowali tę akcję w Ząbkach. Dlatego chciałbym, żeby Dominik dzisiaj nam opowiedział, jak wygląda ta akcja, a potem powiem Wam resztę, także zapraszam do oglądania. <clears throat> Opowiadaj, jak to, jak to e, się odbywa wszystko.
Cześć, witajcie. Jak ktoś może z Was pamięta, prowadziłem w Ząbkach stację Ząbki. Zaczęliśmy pięć lat temu wspólnie z Radkiem, którego pewnie znacie. Fajnie to wszystko się potoczyło, więc co roku kontynuujemy akcję. W tym roku doszły nam kolejne punkty, gdzie możecie przynosić dary dla, dla, dla dzieciaków, dla młodzieży ze środowisk, ze świetlic środowiskowych. Akcja polega na tym, iż kupujemy słodycze, artykuły żywnościowe, prezenty, zabawki, również mile widziane, wszystko to, co może dzieciom i ich rodzinom na święta się przydać. Nie muszą to być okazałe prezenty, mogą to być najdrobniejsze rzeczy. Wiadomo, że nie każdego stać. Wiadomo, że tych akcji jest tyle, że nie, człowiek nie ogarnie wszystkich naraz. Każdy gest będzie mile widziany. Osoby nominowane przynoszą zakupy, to, co chcą ofiarować, do jednego z punktów, które Jacek nam tu wymieni, które będą dostępne cały czas na stronie ZąbkiNews i na stronie Paczkachallenge na Facebooku. Po czym robią zdjęcie z tymi swoimi prezentami i oznaczają trzy kolejne osoby, które mają czterdzieści osiem godzin na to, żeby przygotować swoje prezenty, dostarczyć je do któregoś z punktów i nominować kolejne osoby. I tak kula się, śnieżna się toczy, zbieramy później te wszystkie rzeczy, rozdysponowują je dziewczyny ze świetlic, robią to bardzo sprawnie już, tak żeby nikt nie został pominięty i żeby rzeczy najważniejsze trafiły do najbardziej potrzebujących. Także zachęcamy, dzieciaki są wspaniałe, warto pomagać, warto, żeby czuły to, że ktoś o nich myśli, bo być może to pomoże im w dalszym życiu, żebyśmy wszyscy byli lepsi.
No właśnie. Tam jeszcze kolega wspominał, widziałem na, na głównej stronie całej tej akcji, że jeżeli będziemy kupywać te dary, to żeby kupować takie, jeżeli sami chcielibyśmy otrzymać.
Do tego jeszcze było wyszczególnione, aby te produkty miały zawsze minimum termin ważności jakieś dwa miesiące, żeby to się nie, nie, nie popsuło, żeby w razie czego mieli na dłużej, czy coś takiego. A odnośnie punktów, w których możemy zostawiać te dary, to jest tak, świetlica środowiskowa, czyli harcówka na Westerplatte jeden przez jedenaście, to jest tuż obok przedszkola Skrzat i ona przyjmuje takie dary od poniedziałku do piątku, między godziną dwunastą i osiemnastą zawsze działają, ale z racji tej akcji e, teraz będą po prostu trochę dłużej tam siedzieć. Jeżeli ktoś się spóźni, to na pewno jeszcze ich zastanie, bo oni będą czekać na Was. E, co do świetlicy środowiskowej od razu powiem, <clears throat> że w piątek trzydziestego e, świetlica będzie nieczynna, e, bo będą zaproszeni na piętnastolecie e, drugiej świetlicy środowiskowej Schowka. Także piątek nam odpada. Za to możemy spokojnie zanieść w piątek do Karolowych Psiaków, którzy też działają e, od godziny dziesiątej do dziewiętnastej od poniedziałku do piątku. Jest to ulica Spacerowa jeden i wejście jest od ulicy Stefczyka. I ostatni punkt, gdzie można zanosić, i to chyba najważniejszy punkt, e, bo to będzie weekend, e, to będzie pizzeria San Giovanni w Ząbkach przy ulicy Sikorskiego trzydzieści trzy A, lokal czterdzieści osiem. Też wejście od Stefczyka. Z tym, że jest taka wielka prośba, bo ja na szybko to wszystko załatwiałem, bo nie mieliśmy po prostu w weekend e, żadnego miejsca, które by odbierało te paczki. Oni nie mają żadnego zaplecza. A że tych paczek na pewno będzie dużo, ja się zobowiązałem, że będę te paczki od nich odbierał na bieżąco, także tylko w weekend, e, w inne dni, no nie chciałbym, bardzo bym prosił, żeby te dary zanosić do świetlicy jednak, bo oni nie mają tam kompletnie gdzie tego trzymać w, w tej pizzerii. Także pizzeria San Giovanni weekend tylko yy, od godziny dwunastej do dwudziestej drugiej. No i akcja trwa do siedemnastego grudnia, od dzisiaj, także yy, zapraszajcie, znaczy jeżeli macie ochotę pomóc, nie czekajcie, aż zostaniecie nominowani, tylko idźcie na zakupy, zróbcie zakupy, yy, zróbcie sobie zdjęcie w miejscu zbiórki, nominujcie kolejne trzy osoby, żeby akcja od razu ruszyła ładnie, pięknie. Yy, no i to tyle chyba, no.
Tak jest, warto właśnie nie czekać na to, robić to jak najszybciej, ponieważ później wszystko trzeba ogarnąć, tego jest naprawdę bardzo dużo zawsze co roku. Trzeba to podzielić, musimy mieć na to czas, żeby to jakoś wszystko ogarnąć. Co ważne, jeśli nie Ząbki, jest bardzo dużo punktów w Warszawie, na Grochowie, na Pradze Południe, między innymi obiad Szarlotka, obiad Serniczek na Mokotowie, yy, są dwa studia tatuażu, yy, jest jeszcze jedna knajpa, nie pamiętam tego, yy, nazwy tego, to wszystko jest do znalezienia na stronie Paczkachallenge na Facebooku.
Nie czekać na nominacje, robić zakupy, pomagać i nominować dalej. Niech nas będzie jak najwięcej, żeby jak najwięcej dzieciaków się ucieszyło.
A ja Wam oczywiście z góry dziękuję w imieniu dzieciaków z naszych ząbkowskich świetlic środowiskowych. No i dziękuję też naszemu sponsorowi oficjalnemu, Kamilowi Sikorze, bo gdyby nie on, to byśmy tu nie siedzieli. Firma M X Custom, polecam, także zapraszam do, do wspólnej zbiórki.
Jeszcze nominacja.
A, no i nominację od razu zróbmy, właśnie.
No właśnie, co trzeba poruszyć?
<laughs> No, także, no co?
Musimy poruszyć. Jacek ma tutaj pewien pomysł.
Na początek ja myślę, że my po pięć osób nominujemy, a reszta po trzy.
Uh!
Reszta po trzy, już tak jak ma być prawidłowo, regulaminowo w tej paczce. Ale tak, to co, kto pierwszy, ja czy ty?
Może zaczynać, no.
Dobra, no to ja naszych włodarzy chciałbym zaciągnąć do zabawy. Od razu chcieli pomagać, niech zaczną od dzieci, zrobię im paczki. Także świe... <coughs> świeżo wybrani, <coughs> przepraszam, jestem trochę chory. E, świeżo wybrani nasi radni, e, Jarosław Pisarczyk, e, Anna Miazga i Marzena Toton oraz pani Małgorzata Zyśk i Robert Perkowski. No i oczywiście Dominik, ciebie też nominuję.
Bardzo mi miło.
To by było wszystko z mojej strony.
Ja wzajemnie nominuję Jacka. Yy, myślę, że Martyna, yy, współzałożycielka tutaj ZąbkiNews, też nie będzie miała nic przeciwko. Yy, myślę jeszcze o Sylwestrze Laskowskim, który również uczestniczył w tej akcji przez kilka lat, prowadząc stację Ząbki. Tu mamy już trzy. No i ja z racji tego, że jestem tutaj niższy rangą w tym studiu, pozostanę przy trzech, żeby już nie wymyślać teraz. O, no przepraszam, jakoś mi teraz nie, nic nie przychodzi do głowy.
Mamy czas, śmiało.
Mamy czas, no dobra, któż to jeszcze mógłby być tutaj z tych ząbek? Yy... <laughs>
No, można liczyć zawsze na e, Dudkiewicza z Dolcanu.
O, pan Dariusz Dudkiewicz z Dolcanu. Bardzo fajny gość, sympatyczny. Zapraszamy również do udziału, na pewno akcja mu się podoba i, yy, i weźmie udział. To mamy już cztery osoby. Yy, no i cóż, yy, może jeszcze jakaś propozycja?
Jeszcze jakieś...
<laughs>
<laughs> Wystarczy. Kto ma ochotę, niech pomaga. Okażcie serca. To wszystko. Dziękujemy, zapraszamy.
Zapraszamy i dziękujemy.